Źródło męskiej siły. Są tacy mężczyźni, którzy ciągle narzekają: oj, nie mogę znaleźć pracy.
Мужчины тоже на работу не могу устроиться. Иди и работай, где дай, Бог дал, иди везде работай, денег нет, ничего страшного.
Idź i pracują gdziekolwiek, co znajdziesz na początek, co Bóg da. Po prostu podejmij jakąś pracę, nawet jeśli za nieduże pieniądze.
Просто работай, не сиди дома, не смотри телевизор целыми днями, не играй в компьютерные игры, иди работай.
Nic strasznego, po prostu działaj, nie siedź w domu. Nie oglądaj całymi dniami telewizji, nie graj na komputerze, idź i pracuj.
Мужская сила от труда происходит. Мужчина наполненным становится от того, что он пользу приносит.
Męska siła pochodzi z trudu. Mężczyzna napełnia się, gdy robi coś pożytecznego, co przynosi korzyść.
Иди кому-то что-то делай. Нет работы, иди что-нибудь кому помоги, там, стучи гвоздями.
Idź i zrób coś dla kogoś. Nie masz pracy, to idź i chociaż komuś pomóż, nawet gwoździe wbijaj.
Если ты сидишь просто дома и вокружки ешь там или пиво пьешь, никогда ты не сможешь быть развитым человеком.
Jeśli siedzisz tylko w domu i jesz ciasteczka i pijesz piwo, to nigdy się nie rozwiniesz.
Иди поборись с кем-нибудь, иди гири потягай, иди в волейбольчик поиграй, победи кого-нибудь где-нибудь, в чем-нибудь.
Idź i porywalizuj z kimś, pograj w siatkówkę, pokonaj kogoś, gdziekolwiek, w czymkolwiek.
Не сиди дома, не, не надо побеждать компьютер, побеждай людей.
Nie siedź w domu. Komputera nie trzeba pokonywać. Sprawdzaj się między ludźmi.
Компьютер тебе не даст силы.
Komputer nie da ci sił.
Будет компьютер вместо жены потом.
Potem będzie już tylko komputer zamiast żony.
Сейчас вот такие компьютерные игры тоже.
Takie komputerowe gry też już są zresztą.
Побеждай людей, иди, сражайся, работай, трудись, стань сильным.
Doświadczaj wśród ludzi, rywalizuj, pracuj, podejmuj wyzwania, stań się silnym.
Человек должен стать сильнее в жизни.
Człowiek powinien stawać się silniejszym.
Нет силы, нет жизни.
Nie ma siły, nie ma życia.
Итак, есть социальная сила.
Istnieje takie pojęcie jak siła społeczna.
Почему человек социально слабый?
Dlaczego człowiek jest słaby w społeczeństwie?
Ему не хватает энергии людей.
Ponieważ brakuje mu energii ludzi.
Людей, энергия людей — это божественная энергия.
Energia ludzi jest boską energią.
Энергия Бога.
To energia Boga.
Вот, допустим, человек не может, ему, человек, человеку не хватает положения в обществе.
Weźmy przykład kogoś, kto nie jest zadowolony ze swojej pozycji społecznej.
Он говорит, как, вот я хочу быть директором завода.
Mówi, no ja chciałbym być na przykład jakimś, na jakimś kierowniczym stanowisku w firmie.
Хорошо, есть метод, он описан в священных писаниях.
Dobrze, jest na to metoda, którą opisano w świętych tekstach.
Очень простой.
Bardzo prosta.
Надо научиться любить директора завода, уважать человека за его положение в обществе просто.
Trzeba nauczyć się szanować swojego przełożonego w firmie, szanować go za jego pozycję społeczną. To wszystko.
И тебе перейдет эта сила.
I wówczas jego siła przyjdzie do ciebie.
Больше того, если он увидит твое уважение, он тебя приблизит к себе.
Co więcej, jeśli on zauważy twoją sympatię i twój szacunek, to weźmie cię do siebie.
Он сделает тебя своим помощником.
Zrobi z ciebie swojego pomocnika.
Если ты не уважаешь старших, ты никогда старшим не будешь.
Jeśli nie szanujesz starszych, czyli tych zajmujących wyższą od ciebie pozycję, to nigdy starszym nie będziesz.
Это невозможно. Сила переходит от одного человека к другому.
To niemożliwe. Siła przechodzi od jednego człowieka do drugiego.